Hej, z tej strony witam was Dante19977, Mario Forever All Stars, fangame, który został stworzony przez Mariovariable, którego znamy ze światów literowych i Mario Forever Remake oraz przez Crista, którego znamy ze światów ujemnych i Mario Forever Great Bowser's Castle. W porządku. W opcjach chyba wszystko jest jak trzeba. No to zaczynamy grę. Fangame polecił mi Mario Forever Player, za co mu dziękuję, ponieważ coś tam o tym fangame'ie słyszałem, ale nie miałem okazji w niego zagrać. Widziało się trochę na YouTube, ale tyle. Okej. Bonusowe etapy na razie zostawiamy, no i przechodzimy do pierwszego etapu domyślnego. Każdy etap będzie inny, co? No dobra. I teraz w przypadku Mario Forever Great Bowser's Castle widzę, że mamy urywek lokacji przedstawiony w formie takiego mini screena. No i możemy też wybrać Luigiego na początku planszy. No prawie na początku planszy, bo tak całkiem na początku nie. Przynajmniej tutaj. Już był trujący grzyb, czyli że pewnie nie będą same czerwone i zielone, które znamy i kochamy, ale też te fioletowe, które załóżmy, że też znamy i kochamy, w sensie wielu ludzi lubi dawać całą masę trujących grzybów do etapów. No dobra. Nie, ale zresztą jak doskoczę tam, to nie będę w stanie wrócić. Pewnie trzeba coś z tą platformą zrobić, co? Okej. Skacz, Mario, skacz. Okej. Udało się, świetnie. Coś tu jest ukryte? Chyba nie. O tak, jak najwięcej trujących grzybów. Żeby mnie goniły. Ale lepiej tego nie jeść. Już jeden powoduje poważne zatrucie pokarmowe, to już wolę nie wiedzieć, co będzie, jak wszystkie pochłonę. A zresztą nie zdążę, bo Mario umiera w Mario Forever od jednego. Cut off, cut off. Tak tylko mówię, bo niektórzy narzekają, że narzekam w SMBX na cut-offy, ale jak w Mario Forever jest cut-off, to nic. Okej. Czemu element konstrukcyjny zasłania tytuł? Nie wiem, ale to w sumie nie jest jakaś duża wada. Natomiast dlaczego Goomba sobie wychodzi nawet jeżeli stoję na warpie, nie wiem.
Znając życie, to i tak same trujące grzyby. Oczywiście, że niby dużo jest grzybów, no w porządku, ale czemu 90% to są trujące? A, bo to Mario. Nie może być za łatwo, nie? Nie mam też za dużo czasu, szkoda. Okej. Może po te trujące grzyby jednak nie idę. Dobra, udało się, świetnie. W porządku, mam nadzieję, że zapisuje się postęp co etapy, dobra. Znaczy co etap. No to pora na pakiet pozdrowień. S-Mario 8282, SX Mario 865, Fireflower 11, Felix, Kisie 153, HTB 4, Jakub 1986, Maciej Tomanek, Bonzi Szalony, Krzysiu YouTube, Skopion 221, Dawid, Mech, Rzeźnik z Blauwikel, PVZ, Pikachu 150, Demus i Samen Gaming KNPL. No Mech to już bodajże ten. Kuba, Chris Paul, Działalność Nelson X, DSN Dokuro. No dobra, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się, cześć!